Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam B M W M dwa Competition z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Samochód posiada między innymi diodowe adaptacyjne reflektory przednie, felgi w rozmiarze dziewiętnastu cali. Samochód jest w kolorze czarnym, szafirowo-czarny metalik. Posiada przyciemnione tylne szyby. Jest to M dwa, a więc silnik trzylitrowy benzynowy pod maską. I wersja Competition posiada czterysta dziesięć koni mechanicznych. W środku widzimy fotele sportowe, duży ekran nawigacji Professional, klimatyzacja automatyczna dwusferowa, ogrzewanie przednich foteli, przełącznik do zmiany charakterystyki pracy silnika oraz układu kierowniczego. A przebieg naszego samochodu to trzydzieści pięć tysięcy dziewięćset trzydzieści cztery kilometry. Posiada również elektrycznie sterowane fotele z pamięcią oraz nagłośnienie Harman Kardon. Tylna kanapa również z mocowaniami Isofix oraz podłokietnikiem dla pasażerów z tyłu. Bardzo duży bagażnik, a pod klapą bagażnika znajduje się akumulator dla lepszego rozkładu masy. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszam do naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Roździeńskiego dwieście cztery. Zapraszam również do kontaktu z doradcami lub odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.